Szwagier, a jak ty właściwie rozróżniasz żonę od jej siostry bliźniaczki? A to proste. Wkładam rękę pod sukienkę. Jak zaczyna jęczeć i rozszerza nogi, no to jej siostra. Ojciec do syna. Synu, dzisiaj jest jeden z najpiękniejszych dni w twoim życiu. Zapamiętaj go na zawsze i będziesz go często wspominał i rozpamiętywał. Ale tato, ślub mam dopiero jutro. No właśnie, synu. Chłop wieczorem wyciszył telefon, spadł mu gdzieś za łóżko i rano pojechał do pracy bez telefonu. Po pracy wrócił, poszukał i znalazł telefon. Patrzy, a tam kilkadziesiąt nieodebranych połączeń i es em esów od jego kobiety. Przegląda je i w międzyczasie wróciła. Wchodzi do domu i mówi do niej. Przeglądam właśnie es em esy i widzę, że zdążyliśmy się pokłócić i pogodzić. Kilka razy. Rozmawiają dwie koleżanki. Słyszałam, że chcesz wrócić do swojego byłego. Dlaczego? Po co? Bo szlak mnie trafia, gdy widzę, jak on se spokojnie żyje. Mąż do spowiednika. Kłamałbym zdecydowanie mniej, gdyby żona zadawała mniej pytań.